Comrades of the Soviet Union, are you hungry? Are you cold? Are you tired? Hot food, warm dry clothing, proper medical treatment, and a safe place to sleep await you at the nearest German
Siema, ja jestem Klaudiusz, a to jest kolejny odcinek z gry Call of Duty dwa. W tym odcinku jesteśmy już w Stalingradzie. Jest drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Yy, oczywiście śnieg minus dwadzieścia stopni i cały czas jesteśmy szeregowym Wasilim Ajkazłowem. Yy, pominąłem już tą poprzednią animację dziennika, bo chciałem już zacząć mówić. Ogólnie się już zaczyna. O, ho, ho. Kiedyś to działało. Okej, się wycofię. Yy, dziękuję wszystkim za... Jak on to przeżył? Dobra, mniejsza o to. Yy, dziękuję wszystkim za yy, te komentarze. Yy, I chciałbym w tym odcinku wyjątkowo odpowiedzieć na nie wszystkie, a już później w kolejnym odcinku yy, już opowiem ogólnie o bitwie stalingradzkiej. O, oho, ho, ho, co to było? Yy, więc tak, yy, ktoś się zapytał co do Call of Duty jeden. Yy, więc tak, jeżeli mi się uda yy, skombinować, to oczywiście postaram się coś z tego nagrać. Choć yy, yy, Koda dwójkę grałem bardzo często, jak byłem młodszy, a właśnie przykrość, przykrość mnie wzięła, że nie miałem przyjemności zagrać całej pierwszej części, więc myślę, że w przyszłości powinna się pojawić ta seria. Yy, kolejne pytanie było o Minecrafta i Medal of Honor. Yy, tak, Minecrafta nie będę grał, a na pewno go nie będę nagrywał. Yy, jest to <laughs> moim zdaniem gra, yy, którą pograć pół godziny i wystarczy. Yy, a co do Medal of Honor, to tak. Yy, oczywiście tak jak Call of Duty dwa, jeden również postaram się skombinować te pierwsze części. Yy, co do nowszych części, to się jeszcze zobaczy w zależności od tego, W zależności od tego, co... Jak to będzie wyglądać, bo szczerze mówiąc, wszystkich części Medal of Honor i Koda nie lubię. Tylko niektóre mi się podobają, właśnie najczęściej starsze. Więc tak, Minecraft nie, Medal of Honor może kiedyś w przyszłości. Bo grałem na razie tylko w Medal of Honor Airborne, a w... ogólnie w inne części nie grałem.
It's about damn time you showed up. This way, comrades.
Mi się bardziej podobało, podobał mi się Call of Duty. I ostatnie pytanie to czy będę grał w gry bez przemocy i bez takiej ilości krwi? Yy, dzięki, że się Kasper pytasz. Mm, oczywiście nie będę grał tylko w takie krwawe gry, ale to będą takie bardziej serie stałe. Yy, mam zamiar na pewno...
The Germans are massing for a counterattack. Prepare yourself, comrades! We are too few!
Yy,
We cannot stay here! They will overwhelm us!
nie zgniotą nas. Yy,
Stay where you are! We will hold this position until help arrives! The aid station in Zarichnaya Street is counting on us to stop the fascists!
już skończyłeś?
Hold the line, comrades!
Yy,
Do not let them pass!
Okej, skończyli gadać, więc tak.
Steady, comrades!
Yy,
Wait till they get close! Tovarishchi! For the Soviet Union and for your glorious motherland! Get ready! Here they come! Open fire!
wow. Yy, więc tak. <laughs> W grze z przemocą mówię o grach bez przemocy. Na pewno będą takie gry. Mam zamiar grać w większości sportowych gier typu... Wow. Biegnij! Yy, pojawi się na pewno FIFA na moim kanale, ale... No. Yy, nie wiem kiedy, gdyż czekam, aż będę mógł się zaopatrzyć w sprzęt. Yy, właśnie... No kurde, no nie potrafię się wysłowić jeszcze dodatkowo. Yy, muszę się po prostu zaopatrzyć yy, w PlayStation cztery. Bo nie będę... No kurde, no co tu rzucacie tak te granaty? Wreszcie się już... Biegnij!
Brawo, ze snajperką na solo. Yy, oczywiście jak się zaopatrzę w konsolę, to będę nagrywać FIFA. Oczywiście też się zastanawiam nad y, grami od dwa K, czyli y, N B A. Oraz tutaj może taka nie bardziej pokojowa, ale y, W W E. No a ogólnie to... Sorry Kacper, ale... Choć na serio jestem w pacy... Na serio jestem pacyfistą, to jednak w grach wolę y, trochę sobie postrzelać. No. Czy też pozabijać. Okej, przejdziemy się tutaj, bo tutaj... No! O, skubany celuje. Też fantastycznym snajperem. No co rzucasz? Kolejny się znalazł. Ło! Ło! Strzelam! Nikogo nie widzę, kogo bym miał zabić. A jednak. Okej. Okay. Ło, no! Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, nie zatrzymujemy się. Okej, została mi resztki amunicji do tej pepeszy. Ja się wycofam, trochę pozbieram. O, tu coś chyba jest. No, więc tak, myślę, że te odpowiedzi yy, no, odpowiednie do tego, co chcieliście się dowiedzieć. No a teraz spokojnie idziemy dalej.
Się serią wszyscy ściągnięci. Okej, teraz się uspokoiło trochę. Ogiń! O kurde! O! Uciekł. Ła! Można tak. O, co za szczęście, dobra. No nie! Dobrze, że teraz będziemy bliżej. Kurde, było tak blisko. Aha, dobra. Mm. To doleci. O, chyba headshot poszedł. Okej, idziemy dalej. A wy co tu tak strzelacie? No co strzelasz do moich kompanów? Okej. Jeśli nie wiem, czemu ta gra jakoś... No, przypadkiem jest P S. Okej. Kurde, gdzie on? Dobra, padł. Yy. Okej, spokojnie, poczekamy. Uspo... Uspokój się! I po co? Ej, jakoś... No, chyba z z drugiej strony. Już? Nie. Jeszcze ktoś tam się pojawi. Okej. Tararararararara.
Zobaczymy to zaraz. O, tu jesteś, okej. Tu jeszcze jakiś
Feuer gegen diese kommunistischen Stellungen! Mann am Boden!
Pierdzielaj. Dobra, koniec zabawy, czas załatwić.
Damn those fascists! They barricaded themselves on the upper floors! Shouldn't we ask them to surrender, comrade? I'll ask them or I blow them to hell! Get the explosives up here now! Right away, Comrade Lieutenant. We need engineers up here! Get the explosives! I've got some T N T!
No to oczywiście nasza postać
I'll get started over here!
zgłasza na ochotnika.
Get some explosives from the engineers and plant them where they will do some good. On the main support. Quickly! Stay close to me!
Okej.
I'm with you!
Już! O, co ty? Jeszcze ktoś? Widzę, że już nikt nie chce. Ej, pierwszy ładunek już jest. Drugi jest tutaj. I teraz ostatnia droga w tej misji.
The charges are set! Get to a safe distance! I will be right behind you, comrade!
Uciekać!
It's about to blow! Get clear of the building!
I oczywiście fantastyczne w tamtych czasach. Chodzi mi tutaj akurat, gdy wychodziła ta gra. Wybuchy. No. Zamiast negocjować z Niemcami, po prostu wysadziliśmy ich kwaterę. No okej, więc tak. To był kolejny odcinek z gry Call of Duty dwa. Myślę, że się wam podobał. Jeżeli tak, to zalajkujcie, napiszcie komentarz. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał. Czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!